W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Wyznawców, módl się za nami. Święty Stanisławie, gorliwy w służbie Bożej, módl się za nami. Święty Stanisławie, wierny wyznawco Chrystusa, módl się za nami. Święty Stanisławie, wielki czcicielu Najświętszego Sakramentu, módl się za nami. Święty Stanisławie, wierny synu Maryi Panny, módl się za nami. Święty Stanisławie, zwycięzco z samego siebie, módl się za nami. Święty Stanisławie, panujący nad swymi popędami, módl się za nami. Święty Stanisławie, gorliwy w wypełnianiu powołania, módl się za nami. Święty Stanisławie, mężny wśród przeciwności, módl się za nami. Święty Stanisławie, zwycięzco złych mocy, módl się za nami. Święty Stanisławie, wzorze skromności i czystości, módl się za nami. Święty Stanisławie, wzorze miłości rodziców, módl się za nami. Święty Stanisławie, przykładzie posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Stanisławie, wzorze pilności i pracowitości, módl się za nami. Święty Stanisławie, ozdobo życia zakonnego, módl się za nami. Święty Stanisławie, łaską dobrej modlitwy przez Boga obdarowany, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś wierny powołaniu trudną podróż odbył, módl się za nami. Święty Stanisławie, którego także czas wypoczynku do Boga zbliżał, módl się za nami. Święty Stanisławie, w chorobie ciałem Chrystusa nakarmiony, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś błogosławioną śmierć swoją przepowiedział, módl się za nami. Święty Stanisławie, którego świętość znana jest na całym świecie, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś imię Polski na całym świecie rozsławił, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś ojczyznę naszą w niebezpieczeństwach ratował, módl się za nami. Święty Stanisławie, patronie młodzieży polskiej, módl się za nami. Święty Stanisławie, wielki synu Mazowsza, módl się za nami.
Abyśmy z Bogiem i ludźmi w przyjaźni żyli, uproś nam u Boga. Abyśmy wolę Bożą wiernie wypełniali, uproś nam u Boga. Abyśmy cnoty Twe naśladowali, uproś nam u Boga. Abyśmy pokusy szatana, świata i ciała zwyciężali, uproś nam u Boga. Abyśmy bez sakramentów świętych z tego świata nie zeszli, uproś nam u Boga. Abyśmy zbawienia wiecznego dostąpić mogli, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Prostymi drogami przeprowadził Pan sprawiedliwego i ukazał mu Królestwo Boże. Módlmy się. Boże, który wśród wielu cudów swej mądrości w młodym nawet wieku udzielasz łaski dojrzałej świętości, spraw prosimy, abyśmy za przykładem świętego Stanisława Kostki gorliwie czas pracą wypełniając zdążali do wiekuistego zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.